Dobrze, więc jak obiecałam, dzisiaj postaram się być bardziej żywsza w tym nagrywaniu. Tak. I zastanawiałam się nad powitaniem. Nie wiem, mówić witam, tutaj Antonio Ananas z tej strony, czy coś w tym stylu, czy bardziej myślałam nad słowem szczerze, zesracie się, przysięgam, nad słowem howdy z pewnych powodów, ale po pierwsze, to kojarzy się z pewnym innym furasowym gościem, a po drugie brzmi trochę cringe'owo, ale mi się podoba. W sensie, tak. I tak, odkryłam sposób. Odkryłam sposób, co ten...
Hello, my name is Dr.
The fuck?
Glenn Pierce, and we still can't find you. But you should now have access to a series of elevators that should trigger your subconscious to gradually wake you up.
Okej, cicho bądź. Chyba wiem, co zrobić trzeba tutaj teraz.
You should also find a variety of emergency exit signs that should lead you to them.
Ale brat musi skończyć gadać. <coughs>
Will all of this work? Absolutely.
Okej. Więc jak w ostatnim odcinku było też napisane, nawet nie wiedziałam, jak blisko odpowiedzi była. <laughs> To jest wszystko, co trzeba było zrobić. Przepiękny księżyc z jakimś Mój ser? Okej. Wspaniałe. Wyjście. Kurwa, wcisnęłam coś. Ok.
Hello, my name is Dr. Glenn Pierce. In the event that this elevator does not wake you up, please don't interact with anything that strikes you as psychologically significant, as we will no longer have any way of controlling it. For example, if you see your parents, please punch them in the face as hard as you can and immediately run away.
Chętnie. Nie no, żartuję. No i co? Ja chcę ser. Mogę go ściągnąć? Mogę go ściągnąć. Nie wiem, czy wyjść przez dach, czy... Tutaj jest takie piękne, małe wyjście. Gdzie mój ser? Okej. No. Tak, tutaj jest takie wspaniałe wyjście i nie wiem, czy... Zapewne tak. Nie mylę się. Ale muszę wziąć ser.
Błagam, powiedzcie, że mnie nie było widać, jak otworzyłam pysk. Wow. To jedziemy. Gdzieś. Na pewno. Chyba. Tak! <coughs> Boże, umieram. Jeśli to się powtórzy tutaj, to się zesram. Przysięgam. No, powiedzcie, <laughs> że nie. Ok, ok.
This is an automated message for all patients who attempted to use an alternate pathway to access the next phase of Somnasculpt therapy, but who have become trapped in a dream state paradox instead.
Szczęście.
Your decisions imply a failure of orientation, which reflects negatively on the standard orientation protocol. You will rectify this failure immediately.
Czekajcie chwilę. <laughs> Nie włączyłam to, co chciałam włączyć. Trudno. Okej. Okej, nieważne. Chyba mi nie świeci na Rica. Rica. Nie wiem. Co? Ok. Błagam, na początku jak to sama robiłam, szło mi świetnie, ale jeśli teraz będę się zastanawiać nad jakimiś głupimi rzeczami jak ostatni debil, to się popłaczę. W sensie niby ostrzegałam tam na początku, <laughs> ale tak. O. Okej, to może tak. Czekajcie. O kurde. Może tak nie będzie. Może. O. Ty, a gdzie mój ser? Nie chcę mi się tam wracać, błagam. Albo może jednak? Nie. Trudno. Znajdziemy go jeszcze. Tak samo jak znaleźliśmy tego ultra potężnego kloca naszego. Minecraftowego. 100%. Tak. Co to ma być? Ja... Schody. A mogę wziąć tam tego kloca? Bo już nie pamiętam, czy tam była bariera nawet, czy nie. Mogę. No to dobrze. To go bierzemy. Nie wiem po co.
Czy to są jabłka? Bruch. To są jabłka. Mogę to... Nie mogę ich wziąć. Szach? Okej. <clears throat> Więc druga no to też jest w jabłka. Okej. To smerfastycznie. Bo nie wiem, co niby mam powiedzieć. Bierzemy to. Nie wiem, po co to bierzemy. Pewnie tam nie trzeba będzie to w ogóle... Aha, nie podniosę tego. Okej, trudno. Okej, to pół klocek ze mną leci. Czy cokolwiek to jest. Nieważne. Co? Czekajcie. Ja muszę sprawdzić. O, niestety, przykre. No to... Wow. Ach, ciemność, jak ja kocham ciemność. O! Jak ja kocham ciemność, szczególnie, że mam wspaniałe siatki na oczach, które mi już dosyć uniemożliwiają widzenie. Ale tak.
Professional tip: the average adult can only withstand 3 to 5 dreams per night. Once this threshold is eclipsed by entering more dreams, your mind will suffer an explosive mental overload, reorienting you for the emergency exit protocol. Please subject yourself to explosive mental overload.
Ok. Au, te mi się podobają bardziej. Nie mogę ich wziąć niestety. Ale ja adoptuję wszystkie klocki. Tylko że gdyby Rudy był klockiem, to bym go nie wzięła. <clears throat> Tak. Pewnie... A nieważne nawet. No i w sumie chciałam powiedzieć, że pewnie i tak nikt nie wie, kto to Rudy. Ale nieważne. Co? Okej. Dobrze wiedzieć chyba. No i co to ma niby tak właściwie... Będzie ważne czy nie? Nie wiem. Aha. Nie było tego. <laughs> Nie, nie gadaj, że ja mam po tym iść jakoś. Prawda? O. Okej.
Nienawidzę takich rzeczy. Dlatego nie gram w parkury Roblox. Ale człowieku, wejdźże. Jak nie wejdę, jak wejdę. Okej, to jest jakaś chujowa lampa. Co to kurwa jest niby? Co to robi? Bo ja nie wiem. Nie uwierzycie. Patrzcie się teraz na tą epicką rzecz. Ja nie mogę. Wspaniała. <laughs> Tak. Nie wiem, po co ja to naciskam, ale...
Please note that a reluctance to volunteer for the risks associated with explosive mental overload implies a misunderstanding of all other solutions, all of which are far more traumatic and likelier to result in catastrophe. I am not capable of suboptimal suggestions. Please exit this dream as soon as possible.
Okej, cicho by babsz. Mogę tam wejść? Nie, nie mogę tam wejść. Chyba cię coś boli. Co? Co? Czy jakaś Czemu to do chuja zaskacze? Pamiętacie poprzedni znak, z którym się wcześniej tak męczyłam? Tak. Właśnie tak się teraz czuję. Okej, nieważne. What the Okej. No chyba nie. Nie gadaj... A, nie, chyba nie będę musiała tworzyć całych schodów z małych pierdyliarda kwadracików, które mnie już zaczynają wkur... <laughs> Okej, nie leć tam. Dobrze, okej, weźmy sobie drugiego może tak. Albo i nie. Albo i tak. Żeby się, nie wiem, łatwiej weszło czy coś. Wiecie co, chyba dla bezpieczeństwa wezmę jednego. No, nawet chyba nie ma sensu naciskać tych drzwi. Dobrze wiemy, że tutaj nic nie ma. Ale tak. Wow. Czemu to się tak przekręciło? <clears throat> Okej, nie wnikam. To jest po prostu taki kwadrat. Taki z takiego czegoś, co nie wiem. O, okej. Powinnam tam skoczyć, czy coś wrzucić tam, nie wiem, najpierw? Nieważne. W tą stronę, nie? Powiedzcie, że w tą stronę. Tak. A. Bro, umieram. Czekajcie. Ale bardzo to mi się kojarzy z parabolą Stanleya. Tak, będę cały czas o tym mówić, bo nie, ostatnio w to grałam i to było zajebiste, ale raczej już tego nie nakręcę, bo to już nie będzie to samo dla mnie. Więc tak. <laughs> Niestety. Tylko tam były jakieś wybory, były jakieś... Więcej coś było, a tutaj jest... No idź tą ścieżką, co ci pokazujemy.
Hello, my name is Dr.
W sensie tam niby też...
Glenn Pierce, and despite touring the Waterfall Serenity Zone in the previous section you've just completed, you may still be experiencing feelings of worthlessness and self-doubt.
Zaczekajcie.
Why do I feel like everything is going wrong, even when the sun is shining?
Okej, co ja mówiłam? A, tak, że niby te ścieżki już tam były wytypowane, ale no, <laughs> błagam, narrator był zajebisty, wszystko było zajebiście. To jest cisza i spokój. Najgorsze rzeczy, jakie mogą być. Czuję się, jakbym grała w szachy. Nie umiem grać w szachy. Może, nie wiem, myślałam, że spierdalamy chyba?
Powinniśmy iść do światła. Szczerze. No jak widać tutaj. A możemy się tam wrócić? I o czym ja mówiłam w ogóle? Ja nie wiem już, o czym mówiłam, serio. Ale chcę iść tam. Z powrotem. Pewnie nic nie będzie, ale chcę tam iść. O, tak, nie chcę mi się tam nawet <coughs> Sorry. Sprawdzać. Ja mam krzywo ryj jakoś ustawiony strasznie. Ok. Ok. No, zapisuje się, to o czymś świadczy, czy nie bardzo? Raczej o niczym złym. Ta droga nie... Ta gra nie wygląda raczej jako jakiś typowy horror. Chyba. W sensie teraz wygląda jak horror. Taki typowy, może tak. Ale ogólnie chyba horrorem nie jest, albo nie wydawało mi się, nie wydaje mi się. Chyba. W sensie jakby była, to bym się nawet pozytywnie zdziwiła. Ale jak na razie nie wydaje mi się. Ja nie chcę tam iść. A mogę iść tutaj? Nie, nie mogę iść tutaj. Spierdalaj. A jak ci zamknę przed ryjcem... Aha, nawet lampki nie mogę wziąć. Jak ja bym cię zamknęła przed ryjcem drzwi. Bo ogólnie moje drzwi w pokoju zostały tak troszkę... Tak troszeczkę... Mam zepsutą klamkę, może tak. Bo otwieram je podobno zbyt agresywnie. To są kłamstwa. Ona sama wyleciała, okej? Beans. Myślę, że to ostatnie wolę. Nie no, żartuję. Please. Jakby, co teraz? Mam tam iść? Ja kompletnie nic nie widzę. Krzaczki. Nie można wyjść krzaczkami? A tam nie były przypadkiem te drzwi, co się zamknęły? W sensie, jakby ten pokój. Bo... Mogę ten przejść, nie?
Myślę, że to jednak jest dobry pomysł iść w tą stronę. Tak, tu pisze tylko dietetyczna soda. Mogę tędy przejść? Mogę tędy przejść, błagam. Tak. Tutaj nic więcej nie ma. Jest dietetyczna soda. Soda. Czemu mówię soda? Nie wiem, ale ok. Brat mi zamknął drzwi. Tam nic nie ma. No tu to jest to samo. Tu się nie da przejść oczy. <coughs> Keczupik! A to co to? Ja myślałam, że to dziura. W sensie, jak mówię, słabo widzę, więc w ciemności to trochę gówniana sprawa. A myśleliście, że nie zauważę. No ale no, nie, wiemy dobrze, że nie da się nic zrobić. I... Ty, to była kładka? To była kładka. Zaraz, jednak trzeba coś tu zrobić. Nie. Mogę iść? Nie, nie mogę iść. O. Okej. A jak pójdę w tą stronę? Myślę, że te odgłosy skrzypie... Okej. Co by było, jakbym poszła w drugą stronę? Co by było, jakbym poszła w drugą stronę? Jest tu coś dalej? Nie. Okej. Kurde, znaczy. Tak. No to lecimy. Niestety. <laughs> Ale w ogóle chyba zaraz będzie idealny moment, żeby kończyć odcinek, bo 20 minut to jest już coś, co w miarę długo się... W miarę długo się dla mnie montuje, a tutaj już by było... Ale buczy, ja tutaj już by było nawet chyba więcej niż 20 minut. Nie wiem, może odsłuchajmy jeszcze... Nie. Może dopiero następnym razem. Więc tak, w takim razie do następnego razu, do zobaczenia.